Każde dziecko wie, że bajkowe królestwo z prawdziwego zdarzenia musi mieć mądrego władcę, piękną księżniczkę, dzielnego rycerza... I... Jestem ser Blaszka! Najdzielniejszy rycerz w królewskiej Skudny, czarny charakter. Ja jestem królem. Od dzisiaj nie. Teraz jedynym, który może powstrzymać zło, jest on. Od tej chwili Sardesia nowego króla. Mnie. Co? Chip mu w mózgu padł! I gdzie my dzisiaj będziemy spać? Pod gwiazd! Jak ta awanturników przystało! Przed nami moc przygód! Słomowanie łotrów! Ratowanie księżniczek! Gromienie smoków! Z tym gromieniem to mam mały problem. Wybierasz się gdzieś? Stój ty, kupa chromu! Nara! Ich. Do boju! Poznaj wielkich bohaterów. A -a -a! Na pewno się nie rozlecę! Sprzątniemy! Nie bój nic! A -a -a! I ich przygody z królewskim rozmachem. Stezel! <śm> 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 Od teraz ja będę wymyślał ksywki! Ty Tu będzie zwarcie! Rycerz Blaszka. Ogromca smoków. Kina.